W dzisiejszym filmie przedstawię wam trzy okrutne historie graczy Minecraft. Jeżeli chcecie kolejny odcinek, zostawcie łapkę w górę, bo każdy 1000 łapek w górę to jedna dodatkowa historia w następnym odcinku. Jak jesteś nowy, zasubskrybuj kanał, bo po tej statystyce widać, że dużo osób mnie ogląda, a nie subuje, więc chyba wiesz, co robić. Zapraszam również do playlisty, jeżeli nie widzieliście poprzednich odcinków. W tym momencie wyświetla wam się ona na ekranie. Dobra, pierwsza historia jest od użytkownika Maximus, która opowiada o Glitchbrainie. Niedawno grałem sobie w Minecraft Nonpremium na launcherze, który podesłał mi kolega. Launcher miał bardzo dobre oceny na stronie do pobrania, więc nie myślałem, że jest jakiś podejrzany. Grałem na nim z dobre 2 godziny, gdy nagle zaczęły się dziać naprawdę dziwne rzeczy na moim świecie. Mam tu na myśli pojawianie się czerwonych pochodni w losowych miejscach na mapie i piasek dusz ułożony w krzyż. Bardzo się zdziwiłem za pierwszym razem, ale czym dłużej grałem, tym działy się coraz dziwniejsze rzeczy. Chodząc po świecie napotykałem piramidy zrobione z różnych losowych bloków, tak jakby coś było zbagowane. Minecraft zaczął mi naprawdę mocno lagować, za którymś razem miałem brak odpowiedzi gry i sama się wyłączyła. Oczywiście odpaliłem ją ponownie i wczytałem świat, ale była cofka i straciłem wszystkie przedmioty i moje osiągnięcia. Najstraszniejsze jednak było to, że w pewnym momencie mój ekran zmienił się nie do poznania. Wyglądał bardzo dziwnie. Był niebiesko-czerwony, patrzyłem, czy to nie wina monitora, ale z nim było wszystko w porządku. Wszedłem więc w opcję i szukałem odpowiedzi. Okazało się, że włączyła się sama opcja 3D, o której nawet nie wiedziałem. Chciałem ją wyłączyć, ale nie mogłem, nie wiedząc czemu. Starałem się grać dalej, ale było to naprawdę utrudnione. Przeszedłem jakieś 10 kratek, gdy nagle przede mną pojawił się gracz, który wyglądał jak zgliczowany. Bardzo się wystraszyłem, bo nie wiedziałem, jak to możliwe, ale szybko klikając Escape okazało się, że tryb LAN był włączony. Postać wyglądała jak Herobrine, tylko miała teksturę podobną do efektu 3D, który był odpalony. Zacząłem uciekać, jednak nagle gra mi się ścięła i po chwili był brak odpowiedzi. Chciałem ją uruchomić ponownie, jednak wyskoczył mi błąd. W treści błędu było napisane, że muszę zaktualizować Java 8. Próbowałem to zrobić, ale nie było to takie łatwe. Poprosiłem starszego brata o pomoc i po kilku dniach mogłem znowu włączyć Minecraft.
Jednak gdy go uruchomiłem, mojego save'a nie było, a gra wydawała się normalna, ale i tak uznałem, że ją usunę. Druga historia jest od użytkownika Rafał, która opowiada o Flat World. Sytuacja, która mnie spotkała, jest naprawdę dziwna. Nazywam się Rafał i ostatnio postanowiłem wrócić do grania w Minecraft. Nie grałem w tą grę około ponad roku. Stworzyłem więc świat i się bardzo zdziwiłem. Stworzony przeze mnie świat był płaski, czyli tak zwany flat world. Było to dziwne, ponieważ nic nie zmieniałem w opcjach gry. Wyszedłem z tego save'a i stworzyłem kolejny, lecz druga mapa była taka sama, tylko tym razem był to biom pustynny. Siedziałem przed komputerem i się zastanawiałem, o co może chodzić. Nie mogłem znaleźć rozwiązania, więc próbowałem do skutku. Stworzyłem 5 światów i każdy był płaski. Wkurzyłem się i zacząłem szukać informacji na ten temat w internecie. Na polskim forum nikt nie miał podobnej sytuacji, a na angielskim też nic nie znalazłem, ale to może przez to, że nie znam dobrze tego języka. Postanowiłem zgłosić ten problem do Mojang za pomocą strony z błędami. Wysłałem im parę screenów i opisałem całą sytuację za pomocą Google Tłumacz. W czasie, kiedy czekałem na odpowiedź, próbowałem stworzyć normalny świat. Nadal to się nie udawało, ale wpadłem na pomysł, że przecież mogę pobrać mapę i ją wrzucić do folderu save. Tak też zrobiłem i o dziwo to zadziałało. Chodziłem po mapie z neta i patrzyłem, co jakiś gracz na niej zbudował. Bardzo się zdziwiłem, jak koło domku zobaczyłem wielki pomnik Steve'a z czerwonymi oczami. Niby nic wielkiego, ale jednak się przestraszyłem. Pomnik był zrobiony ze stone'a i bloku wełny. Chodząc dalej, widziałem jakiś domek i w momencie, kiedy chciałem do niego wejść, dostałem laga. Musiałem wyłączyć grę za pomocą Ctrl Alt plus F4, żeby móc cokolwiek robić na komputerze. Po włączeniu ponownie gry świat zniknął i były tylko te, które stworzyłem ja. Sytuacja niecodzienna, bo w plikach gry folder ze światem z neta był normalnie. Spróbowałem stworzyć kolejną mapę, lecz tym razem zaznaczyłem, żeby była wygenerowana na Flat World. Co zastanawiające, stworzył się normalny świat. Nie był płaski, tylko normalny, tak jak zazwyczaj tworzy się save. Na zgłoszony błąd na stronie Mojang nie dostałem odpowiedzi. Jednak całą akcję rozwiązałem sam i była naprawdę dziwna. Trzecia historia jest od użytkownika Piekarek, która opowiada o Stone'ie. Grałem w Minecraft na serwerze, na którym gram razem z moim kolegą z klasy. Miałem fajną bazę wybudowaną w górze. Pewnego dnia, gdy wszedłem na serwer, zobaczyłem przed moją bazą jakiś dziwny pomnik zrobiony ze stone'a. Napisałem do kolegi na Messengerze, czy to jego sprawka, ale on odpisał mi, że nie, bo przecież ma karę na komputer.
Zdziwiłem się, ale zniszczyłem budowlę i po prostu o niej zapomniałem, grając dalej na serwerze. Po godzinie spędzonej na graniu i kopaniu surowców, wracając, zobaczyłem tą samą budowlę wybudowaną w tym samym miejscu. Zacząłem się niepokoić i rozglądać wokół siebie. Nie widziałem nic, co by mnie zdziwiło. Ponownie rozwaliłem posąg ze stone'a i poszedłem sortować itemy w skrzyniach. Była wtedy noc, kiedy nagle dostałem efekt oślepienia i totalnie nic nie widziałem przed sobą. Nagle na moim ekranie pojawił się wielki napis o treści Welcome. Bardzo się zdziwiłem, bo napis wyglądał, jakby został wygenerowany command blokiem. Nie wiedziałem, co się dzieje, wyszedłem z mojej bazy i zobaczyłem, że cały teren w obrębie mojej bazy zamienił się w stone'a. Było to przerażające, bo nie wiedziałem, co mam zrobić. W tym czasie zadzwoniłem do mojego kumpla i mu powiedziałem to, co się wydarzyło. Niestety on parsknął śmiechem i mi nie wierzył. Postanowiłem wejść ponownie i zrobić zrzut ekranu, żeby mu to wysłać. Jednak jak wbiłem ponownie, wszystko wróciło do normy. Nie wiedziałem, jak to możliwe, a co gorsze, straciłem wszystkie itemy, które miałem w ekwipunku. Jak się ruszyłem, nagle zostałem jakby zakopany i zacząłem dostawać obrażenia. Niestety zginąłem, ale od razu zrespiłem się, tylko nie w mojej bazie. Nie wiem gdzie, ale pojawiłem się na koordynatach 100 na 100 na 100, co było naprawdę dziwne. Tym razem jednak zauważyłem jakąś dziwną postać. Spadałem bardzo szybko, więc nie do końca wiem, czy to był gracz, czy jednak moje przewidzenia. Ale z tego, co zauważyłem, postać była cała ze stone'a i patrzyła się na mnie, jak spadałem. W momencie, kiedy miałem już uderzyć o ziemię, nagle wywaliło serwer. Pojawił się komunikat, że serwer został wyłączony. Przeraziłem się. Napisałem do mojego kolegi, że serwer sam się wyłączył, a on mi odpisał, że nie ma jak tego sprawdzić, bo ma karę. Musiałem czekać tydzień, aż mojemu koledze minie kara i będzie mógł go włączyć. Gdy weszliśmy na serwer po tygodniu, zobaczyliśmy, że teren całego serwera jest idealnie wyrównany. I stał tylko posąg ze stone'a. To by było na tyle. Jeżeli film wam się spodobał, koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie ten kanał, żeby być na bieżąco. Jeżeli przydarzyła wam się jakaś historia w Minecraft, napiszcie ją i wyślijcie na mojego maila isupermwkbiznes@gmail.com bądź na mojego Discorda na kanale tekstowym Wasze Historie. Trzymajcie się!